Szczęść Boże! Ratuj się kto może. Zmieniłem imidż. Zapuściłem wąsa, ogoliłem brodę. Ale zostało tylko 7 dni tego wąsa, bo nowember się kończy. Kto powiedział, że nie można zacząć dnia od rosołu? No, nikt nie tak powiedział. Kiedyś czytałem taki, znaczy słuchałem takiego podcastu, że dawniej w Polsce ogólnie zaczynało się od zupy. Od zupy zaczynał się dzień. No i w moim przypadku jest to rosół. Rosół gotowany na wołowinie, nóżkach od kury i dwóch udkach. Wali tego, co ja używam, czyli makaronu ryżowego. Wolę to niż normalny makaron, ale czasami też wolę też ziemniaki. Piękne słońce na dworzu. Jest niedziela, 23 listopada. Jaki plan na dzisiaj? Rosół, polatać moim dronem. Dronem? Muszę się nauczyć latać dronem. No, dokładnie. DJI Neo 2. Już w kuchni latałem, 3 razy w sufit. <laughs> Nie latajcie w małych pomieszczeniach. Da się to zrobić, ale jest to niebezpieczne. No. Na szczęście się nic nie stało. Te antenki są bardzo wytrzymałe w tym dronie. A, no, jest niedziela. Zabieram was do... Pewno jadę do kościoła. Później na siłownię, trochę się porozciągać. Że nie można zacząć dzień od rosołu. Makaron ryżowy. Rosołek wczoraj był gotowany na 100% naturalnych składników. Nie na żadnym wegecie.
Ah, Benny's parents, thanks for coming. So.
Szczęść Boże, witam w niedzielę.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer.
Niedziela. Witam Was i zabieram Was. Teraz jedziemy do kościoła, a później polatamy dronem.
No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders.
A później może na siłownię.
Just to get out of the home, it sucks. I've had enough, I don't wanna feel the stuck. Under the rug, all my problems that I shove.
There is no fucking life hack. To grow that thing, how do you grow it? Do it and do it and do it and do it. That's the hack. The hack is gonna fucking suck.
A po treningu pora na co? Na białeczko. Organiczne płatki owsiane. Widać, że organiczne, bo struktura ich jest taka bardzo duża. Są takie duże. Nie są to górskie. Też nie są tanie. Siemię lniane troszeczkę na trawienie. Garść orzechów różnych, taki miks, nie za dużo. Nie się kończą w sumie. Miksujemy. Miksujemy. 4 daktyle. 2. 4 daktyle. Kefir naturalny. Jemy cały, to jest 350 gramów. Około 20 gramów protein. Z płatkami to już będzie ponad 27, coś takiego, prawie 30. Krówki. Nie za dużo. Troszeczkę. Banana. Banana mam w plecaku. A dlaczego mam w plecaku? Bo pracuję na kuchni. Zrozumieliście ten żart? Dlaczego mam w plecaku banana? Bo pracuję na kuchni. Wszyscy, co pracowali w gastronomii, wiedzą, o co chodzi. Zielony, niedojrzały, ale darowanemu koniowi los sprzyja. Nie ma takiego przysłowia, ale jest inne, ale wiecie. Sam sobie go wymyśliłem przed chwilą. Jeszcze jednego dam. A jest to dokładnie peanut butter, czyli masło orzechowe bez użycia 100% nuts, no pine oil, czyli naprawdę 100% peanuts. Za takie 250, 340 gramów płacę funt 50, czyli załóżmy, że można powiedzieć 7 zł. Nie wiem, czy to dużo, czy mało. Poproszę w komentarzach napisać, czy to dużo w porównaniu z Polski, czy nie. Proszę tam dopisać dużo komentarzy, nawet tych złych, bo możecie mnie powyzywać, że jestem łysy, ale już nie taki łysy. A wiecie, taka ciekawostka.
Że jestem łysy, możecie tam napisać. Wiecie, że u mnie w Anglii teraz wprowadzili, tylko nie wiem, czy to mogę powiedzieć. Znaczy, nie no, mogę, no. Że jak powiesz na kogoś, że jest łysy, to tak samo jakbyś go obraził, że na przykład jest... No jakbyś go bardzo obraził, no. Że te mówienie do facetów, że są łysi, jest w tej samej kategorii, jak mówienie na tych, co inaczej kochają. No wiecie, tych na P, <laughs> na G i na L. Tych, co wyznają tą LPG. O. No, taki kraj, taki obyczaj. Przecież zapomniałem najważniejszego. Piór, piór! I zapomniałem najważniejszego, ale jeszcze się nie zblendowało. Jak zaczynałem przygodę z siłownią, to używałem Olimpu, protein czekoladowych, ale jak przeszedłem na dietę, to co stworzył Bóg, to jest taka specjalna dieta, Man of God, to kupiłem sobie czystą serwatkę białkową. Wiem, że to stworzył i tak człowiek, no ale jest chociaż 100% naturalna. Coś w tym stylu. Dobra, dobra, skrajności w skrajność. Jedną taką czubatą i taką mniejszą. Chodźcie bliżej. Jazda. Efekt końcowy. Nie mam nawyku przelewania tego, nie wiem, w osobny shaker. Kamerko, stój. Po prostu piję go tak. Jak smakuje? No brakuje w nim czekolady. Słodkości. Po <clears throat> nowym roku będę to nadrabiał kakao. Albo czymś słodkim, ale jeszcze nie mam pomysłu, co dodać tam, żeby było to słodkie. Dajcie w komentarzu jakąś podpowiedź. Specjaliści od treningów. Może jakiś coach to ogląda. Coach! Potrzebuję mafiu coacha! Witam Was serdecznie na moim pierwszym locie. Przedstawiam Wam mój DJI Neo 2. To nie będzie żadna recenzja. Jest to dron, który sobie zakupiłem. Wygląda sobie tak. A ja sobie w nim będę latał. O, nawet widać kamerę. Więc to będzie mój pierwszy lot. Nawet powiem wam szczerze, że nie wiem, czy mogę tu latać. <laughs> Ale znam drogę ewakuacji. Jakby coś przyjechało, to szybko będę uciekał. Dobra, lecimy.
Jest piękny zachód słońca. Zobaczymy, jak tu się startuje. Nawet nie wiem, jak tu się startuje. Ze mnie taki droniarz jest, że po prostu masakra, nie? Start. On się prezentuje tak. Może nawet chyba lądować sam. I on leci teraz sobie z przodu, nie? Ale to jest kozackie urządzenie. Powiem wam. Nawet bez pilota bardzo dobrze sobie radzi. Chyba jeszcze lepiej niż z tym pilotem. Tu! Gdzie ty? Tu jestem. Dobra, zrobimy. A rokiet to jest chyba zdjęcie. Powiem wam szczerze, wrażenia były bardzo ciekawe, no. Chociaż to przeświadczenie teraz <laughs> dobrze wiem o tym, że no, nie umiem latać dronem, no. Ale wszystko przed nami. Chociaż piękny zachód słońca. Uciekam z tej miejscówki, bo może być tu przypał. Piękny zachód słońca. To nie była recenzja drona, to było po prostu moje pierwsze wrażenia. Latałem trochę dłużej z nim, już później nagrywałem jakieś te opcje i tak naprawdę jak już przerzuciłem się na samego drona, bez tego joysticka czy tam kontrolera, bardziej to tak nazwę, to powiem szczerze, że no, jest tak prosty w obsłudze, że coś pięknego. Na temat mojego włosu, jak dobrze pamiętacie, miałem <laughs> przeszczep włosów, nie głowy. Często <laughs> używam słowa głowy, ale przecież miałem przeszczep włosów. Tu z tyłu wzięli, tu do przodu. I powiem wam szczerze, że jak tak z daleka, to lubię tą linię. Nawet wy pewnie byście nie zauważyli, tak jakbyśmy stali 5 metrów od siebie, że miałem przeszczep włosy, ale z bliska nadal jest sytuacja bardziej dynamiczna i bardziej taka, no jest mech.
Problemy, które objawiły się w ciągu 3 miesięcy na temat, co bym mógł powiedzieć, no walka z krostami. Ja miałem duży problem z wysypką na głowie, ale to było chyba poprzez czapkę. Było trochę zimno, zacząłem ją nosić i później wróciłem też na siłownię, zacząłem się pocić. Żyłki wychodziły, bo człowiek już wrócił do normalnych ciężarów, intensywności treningów, więc miałem lekkie problemy, ale jakoś przetrwałem je. Teraz jest lepiej. Nadal mam, powiem szczerze, po tych moich krostach, co wspomniałem, miałem duże, duże strupy, bardzo duże strupy. To były takie to krosty, można powiedzieć, że to pryszcze mi wychodziły, no. Takie naprawdę z białymi, nie dochodziło do ropnych, ale były takie duże. Już był moment, że nawet pisałem do kliniki i przepisali mi antybiotyk, ale go nie wziąłem. Znaczy kupiłem go, ale nie wziąłem, bo kupiłem sobie, przypomniało mi się, że mam olejek z dzikiego oregano. Polecam przeczytać na temat olejka z dzikiego oregano. Nie będę tutaj robił wykładu, bo ja nie jestem osobą, która powinna na ten temat się wypowiadać, tylko sami powinniśmy <laughs> znaleźć sobie takie przykłady naturalnych zamienników. Wiadomo, że to nie jest to samo co antybiotyk. Antybiotyk jest 1000 razy silniejszy, tak? No ale wziąłem ten olejek, brałem go na noc przez 5 dni, 2 tabletki i brałem go przed snem. I naprawdę zaczęło mi pomagać. Zmniejszyłem ilość mycia głowy, bo myłem 2 razy dziennie głowę. To też miało może wpływ na to, że za bardzo wysuszałem tą głowę i dlatego, że... No i tak minęło mi już 110 dni z mojej po przeszczepie. Czy nasuwa mi się pytanie, ostatnio częściej o tym myślę, że czy bym zrobił to jeszcze raz, wiedząc, co przeżyłem przez te 3 miesiące, co od 13 sierpnia po tej przeszczepie, co się działo. Teraz nie jestem w stanie na to odpowiedzieć. No, nie jestem w stanie na to odpowiedzieć, bo trzeba być cierpliwym. Powiem wam, w życiu jak człowiek jest bardziej cierpliwy, to życie jest chyba łatwiejsze wtedy, no. A mówi wam to 33-letni singiel, który nadal marzy, że pójdzie do kościoła i <laughs> znajdzie swoją wybrankę życia. Uuu, wiem, wiem. Marzenia są czasem wielkie, co nie? Niektórzy marzą, żeby lecieć na księżyc, niektórzy marzą, żeby wygrać w totka. No, ja mam takie marzenie.
Uff, ale to było mocne. Mam nadzieję, że Wam się podobał mój dzień. Może wrzucę jeszcze jakiś inny z innego dnia, co ćwiczę, co jem. Bo jak widzieliście, ogólnie powiem szczerze, że ten rok był bardzo przełomowym rokiem. Wydarzyło się w nim bardzo dużo rzeczy. Nie tylko mój przeszczep włosów, decyzja o przeszczepie włosów, nie tylko, że skończyłem 33 lata, ale też jakby w głowie mi się przestawiło. I coraz bardziej mi się to podoba. Znaczy, no tak, no w sumie tak. No, coraz bardziej mi się podoba to, że w głowie mi się przestawiło na dobre. Powiem Wam szczerze, że kiedyś moje życie, jak dobrze moi znajomi wiedzą, ale to pewnie dużo osób, facetów tak ma, ograniczyłem alkohol. <laughs> To jest pierwsze. Myśl, ograniczyłem, no. Ograniczyłem do tego stopnia, że jestem w stanie, minęło już 12 miesięcy, mamy grudzień, jutro jest grudzień, a ja jestem w stanie wymienić sobie teraz, sam ze sobą jakbym usiadł, ile razy sięgnąłem po alkohol i ile razy byłem w stanie takim upojenia. No, a nigdy tego nie było. Nie, w moim życiu się nigdy nie zdarzyło, bo poprzednie lata nie byłbym w stanie wyliczyć tych kilkanastu, dziesięciu set dni, kiedy to się zdarzało. Więc uważam, że to za duży sukces. Nie rzuciłem całkowicie alkoholu. Nadal zdarzy mi się wypić 3 piwa, ewentualnie 12 <laughs> i flaszkę. No ale też rzuciłem syf, który jadłem. W końcu zrozumiałem, że jak prostą, a zarazem najcięższą rzeczą jest dieta, ale nie zrozumcie mnie źle, ja nie mam żadnej diety, ja nie mam takiej, jakbym chciał, to sobie zjem pizzę, jakbym chciał, to sobie pójdę na chińszczyznę, jakbym chciał, to sobie zjem kebaba, jakbym chcę, no może chipsów nie zjem, ale popcorn sobie kupię. Po prostu jem to, co ja się śmieję, ale staram się to robić. Jem, to nie to, że się śmieję, jem to, co Bóg stworzył. I wtedy jest łatwiejsze.
Życie staje się łatwiejsze. O, powiem wam szczerze. I polecam też posty. Udało mi się w tym roku zrobić 44 godziny? Nie, 40 godzin, przepraszam. 40 godzin bez jedzenia. Woda, muszynianka tylko była i sól <laughs> do wody. No, więc dzięki za oglądanie. Widzimy się wkrótce.